Już wyszedłem z więzienia i kupiłem sobie piweczko. Piweczko wiśniowe. Tam właśnie. Jeszcze jest drugie piweczko, które ma niebieski kolor. <coughs> A tu ten most słynny. Uwielbiam sobie pić piwko po wyjściu z więzienia. Tak, tak to wszystko wygląda. O. Znów zamknięty. Tym razem na papierosku, bo nie można zrobić palarni na otwartym powietrzu, tylko musi być zamknięte i wcale tutaj nie jest jakoś za, mm, za chłodno. Ja sobie kupiłem piweczko wiśniowe. Mm, zimne, pyszne. Za, żeby nie skłamać, pięćset to jest, no piętnaście zeta. piętnaście zeta. No dobra. Z Abashiri. Jeszcze mam jedno. Idę jeszcze zjeść sobie posiłek więzienny, także autobus mi ucieknie i będę musiał znowu cztery kilometry wracać na stację. A później jeszcze Morze Ochockie, mam nadzieję, że zdążę. Bo chciałem zobaczyć. Może jedna okazja.